Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці та й сказав йому: «Іди слідом за мною. І залишивши все, той став і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі, і був там великий натовп митників та інших, які сиділи з ними при столі. А фарисеї та їхні книжники нарікали на його учнів, кажучи, чому це ви і п'єте з митниками та грішниками? А Ісус у відповідь їм сказав: не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати неправедних до покаяння, а грішників. Слово Господні! Слава! Ale i lepra za Jezusą Chrystą. imieniają swoje życie. Duży często proce zabawaj, mo osobiło jak jeszcze zadają moc i ostatnie słowa śmierci że niezdrowi potrzebują lekarza, i chwoli, zabawajmo pro też, że peramina życia rozpoczyna z ust i czy z Boga. Nie, jakby nie z duchą Bogu, na co trzeba dewić, takom rozumieniu, że my zaraz majemo. Statysja, czy ludy mają być gotowi mi do tego, żeby im prohokować Boże. W naszym ludzkim życiu duże często my tak, e, tak żywe możemy, obory możemy, że ty masz zasługą wartę na coś żeby tobie dać. W czym tak naszych no, dzieci? Nie ma w czym nie cię pochadzą, bo tak, czy to nawet nie jest jakiś straszny by. Ale tak w czym możesz, że tobie trzeba zapracować na zarobku, jaką otrzymasz. Tobie trzeba coś zrobić, żeby ja tobie coś dał. A jeśli spojrzymy na, na Ewangelię, to większość takich serioznych, sprawiedliwych nawzajem, co nawzajem, jak u Jezusa, jeszcze jeszcze większej ludzki. Może troszkę zainteresowano, jak Zakhej, jemu mu było ciekawo, że jakaś ludyna teraz przychodzi projektu, w leczej które raczej mówią i chcą i zobaczą, to może troszkę gdzieś tam, tak jak inny, za ciekawą, tym, co wydarzyło się bo one odkrywają też tam ci swoje dwery, czy wychodzą na ulicę, żeby zobaczyć Jezusa Chrysta, ale pisja zustyczy, bo one je wzmocnią, czy widaty, swoje pity za Jezusem, czy za ze swoich prowiny, jak i rani się byli, to, to wynagrody tych ludziom których może one okrali, bo ukrali, czy właśnie, co im zrobili, zustyczy z Chrystusem, miniaje ludzkie życie, a ten dar początkowo, który ma wrócić, Це насправді дар, літерально дар. Тобто Бог помер на хресті, щоб ми могли отримати життя і приходить до грішників. І те, що я вчора говорив про ідентичність Легіонера, що він має вірити в те, що Божа любов повертає усіх його дітей, усіх людей на цьому світі. Сьогодні також нам якось складається гарно, коли роздумуємо це сьогоднішнє Євангелії, Бог любить кожну людину. Цим особливим завданням ліонера є також шукати цих людей і вести їх до зустрічі з Христом, яка поміняє. Я вчора говорив про те, що ваше таке важливе завдання, що ви йдете проголошуєте і так далі, і так далі своєю працею своїм свідоцтвом, але не забувайте ніколи, що це не ви міняєте до цієї людей, тільки Ісус. Ви можете їх до чогось заохотити. I każda spinota ma ten doświadczenie. Co na przykład? Wy komuś tam skazali, bądź legionerem i tak dalej, i tak dalej, i on legionerem stawał się, ale może jego że nie ma. Jeśli winne nie Chrysta, to chociaż ja bym nie znał, cała to tak jak z dziećmi, wychowujecie swoich dzieci, i mówicie im, że trzeba modlić się, trzeba chodzić na służby, i zachęcacie ich, żeby one chodzili na te służby, rozary, czytali i tak dalej, i tak dalej. Ale jak dytyna, lekcja, jak cia, dedyna, nie spotkamy z Chrystusem, niczego z Ciebie nie ma. Skoro waszych dzieci w chrani zaraz nie ma. Bo one mają mieć ma swoją liczność spotkać się z Chrystusem. Naszym zadaniem jest zrobić umowę do tego, żeby ludzka, a rodina się z Chrystusem. I teraz chcę o jedną pomyłkę wskazać, o której dużo czasem mówimy, jako my czas to no, stwierdzamy w naszym życiu. Dlatego, że my jesteśmy dużo wpewnieni w naszym rozumienie Boga i w naszemu wdrażaniu Boga. I dobrze, że my jesteśmy pewni, że droga, jaką my szliśmy, dała nam możliwość pozostać z Chrystusem. Bo tak było, inaczej by nas tu nie było. Ale nam trzeba pamiętać, że nasza droga, to nie jest droga mojego człowieka, mojej drużyny, mojej kobiety, czy jakiejkolwiek innej osoby. Że w największym miejscu znajduje się że też są my z w z w takim czy innym sposób, o coś tam robimy, jakieś pobożne czynki i tak dalej, że to, jest dobrym dla nas, dla nich także może być dobrym, ale czy na sprawdzie im to potrzebno? to już nie tak jednoznacznie. Dużo czasem, kiedyś tak e, ja zrówniają to e, Boże Wiedzenie, nas przez ten świat do takiej nawigacji, jaką mają w swoich maszynach, już zaraz korzystają, w swoich telefonach mają, jak przechodzą w jakiemś miejscu po no to trzeba nam w pierwsze to miejsce, w jakim mi jest znachodzimy w automatycznie wyjść tam, co chodzimy, więc zaraz, i wam pokazać, jaką jakiej mamy mają iść do Boga. I pokazuje, jak tam prawo, po na i tak dalej, że po potem gdzieś tam dalsze idzie Ale zaraz, zależnie od tego, w jakim miejscu my znachodzimy się, to zna jest Meta jedna, ale drogi różne. Nawet większe. to nie dotyka tylko różnych ludzi, ale nas samych. Na różnych etapach naszego życia różne będą ci drogi. Jakże zaraz my znajdujemy się w tym chrámie, to jeśli ta nawigacja ma nam pokazać jakąś drogę w jakimś innym mieście, a mówi taką, jeśli wy potem wrócicie do swoich domów, bo ona będzie już inna, bo z tymi samymi ludźmi, ale znajdujemy się w innym I o nie możemy zapominać. Czego każdy z nas znajduje się w większymu miejscu. Je takich rzeczy, jakie jest piętnymi dla nas usił. W pierwsze cieje przysługi są susaje w charysty, więc zawsze przychodzić u piętności, nie przysługi pośleb nas usił. Ale ci, że liczni do rogi naszego wzrastania uwieri, one je zależni to, kto i jakim i w jaką miejscu jest znajdujące. Dużo często załudzuję mu żeby one mniej szemoliącze, że bo one mniej tam robię takich czy innych i bywa, je, że my prawie wciąż, nas prawie, trzeba by było im bliższe molety się. Ale z drugiego boku, i z nas, my słowo serca nie możemy przeniknąć. My słowo serca do końca nie znajemy. Też my odpowiadamy regularnie, a potem przychodzimy z tymi samymi grzechami. To, to my sobie sami które możemy naprawić żeby nie szli wciąż na klamku wieku mojemu idziemy. A zaraz gdy znacie się, zrozumiecie, że znajduje się w jakimś miejscu, znajduje się cała ludyna, to trzeba być Bogiem. To kto z odnochoboku pamiętaj, czy proza jaki Bog wam doruczaje, pamiętaj też o sami Waszej bliższych, lecz wyruszuje win. Że win je tym, jakim nas spasają. Na legion, na, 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 na świadczeniu, nikt to inszy, tylko Bog samej. A my je tylko instrumentami, jak nie win, choć skorzystowaliśmy z do tego, do tej zustry, z w Ewangelii mamy tak przykłady do jak ktoś tam, druzja jak go, to muszę być głupi, to muszę być na chody, to muszę coś tam, Druzja rybieli go, ale zmiana w życiu rozpoczyna się być sprażny z z Chrystą, jak go nie zastrudni, nie zustudnie to to zmiany nie będzie. Zaraz chciałbym, żeby wy, długach swoich, możemy zaraz, ale wychaliście chodni, powernuliście do do tej pierwszej zetknięcia z Chrystą, nie w rozumieniu, kiedy wy, e, wy tak świadomo poczarowali wierzyć w Boga, ale do tych do początków waszego legionerstwa, waszego służenia o Legionie Maryi. Nawet nie do tych początków, kiedy tam świątyninik wam powiedział, że Ty masz być legionerów, bo jak ci tutaj że my legionerami, ale do tej chwili, kiedy wy sami decydujecie, że to jest Wasze. Ja e, te kilka rok w Walaskiej w kadencji, takoż, ale choć z gadaty w Polsce, kole w Tomasznym cerkwi, to kiedy powstaje nowy kruch Tomasznym Cerkiem, to on tam ułożył, może, podróżę, może podróżę, jakie mają do pragnienia. Na Perszy i Zusty, czy przychodzi tam większe podróże, czym trzeba. Potem tym zaleszajece Stilki, Stilki tam, tam, tam nie jak I te kilka roków ja byłem z tym kruchą i tak patrz, że one przyszły z bo bo one chcieli czegoś bilsze, Takie było w nich pragnienie. Ja chcę bilsze tam, gdzieś bliższe Boga moja droga. Ale tak na sprawdzi, ja 5 lat w wodnomochru tam służył z samego początku. Ale podin kolej jaw zerwili i przyjechał koleś i począł z nimi obory, To że tam teraz widujeca, to ja zrozumiałem, że im trzeba było tych 5 lat, żeby one na sprawdzi, na tej drodze зустріli Chrysta, w tomu rozumieniu, że one widziały na bit wsi ciekawi strzeci kawi butle akwi spinoti też o inszy im, im skazali, że ich baćki może byli w takiej spinoti to to, one to, że piszli, bo cecharna dorowna trzeba było 5 років żeby one zrozumieli szanse takie zrozumieli w temu Rozumieli, że, żeby one zrozumieli że to jest ich droga że to jest ich nie Rani, że one wykonywali wszystkie obowiązki jakie tam domszna cerkwa postiną byli z tym problemy, jak zawsze jak w każdej spinoti jak mieli robić to każdego a to Bóg że się tam pomolił się czegoś, nie zrobił. chciał, co zrobić, ale gdzieś tam nie zrobił. I tak samo i tam. To było takim troszkę tiagarą, bo go jak żertwo, bo trzeba to robić. Oni nawet zrozumienia, że to ma jej im pomóc, ale ta z zresztą z Chrystusem przychodzi później. Kiedy ty brze, wit, w życiu w swoim sercu, kiedy ty masz w życiu identyczność, w waszym wypadku legionera. Коли ти говориш про себе, я Легіоні Марії, це насправді моє. Може, не зовсім я справляюся, але це моє. І до цієї хвилини хотів би, щоб ви поверну, поверталися якомога найчастіше. Сьогодні деякі будуть перші складати присяга, деякі будуть відмовляти цю присягу, це дуже важлива хвилина. Коли ти маєш повернутися до цієї хвилини, коли ти зустрівся з Христом. Чи це буде те, як в сьогодні? У Євангелії, коли він зустрівся, чи це як може закрити, сидів десь там на дереві, дивився на те, що відбувається, був зацікавлений, прийшов, прийшов, прийшов. Потім тобі складно було відмовитися, або тобі постійно дзвонили, щоб ти приходив на зустрічі, і ти так приходив, заставлений, заставлений. Але був колись такий момент, коли ти прийшов вже сам з себе. Щоб тоді відбувалося в твоєму серці. Які в твоєму серці думки тоді були, які відчуття. Czemu Ty wyliczysz, że to że Twoje? Przyczyną tych wyczuć i tego, że wywołasz się w Twojej instytucji, jest w z Chrystusem. Sprawdźmy, że jesteś z Chrystusem. Więc tebe poklękasz. Proce trzeba nam zawsze pamiętać, i zawsze każdy z przyjaciół, który że gromadzi, że my, sobie coś tam wymyślamy, że dobrze, że to było, jak my ale my, święceni, już nie zawsze pokilni, I my myślimy, że jak my sobie wymyślamy, to to tak ma buty? A nam stale trzeba de się, gdzie w tym wszystkim jest Jezus Chrystus. I czy naprawdę Jezus chce, żeby Ty był w tym miejscu, albo w innym miejscu swojego życia, czy to jest Twoja droga, poklekania, czy Ty masz iść drogą, czy to jest nawigacja, jaka doprowadzi Cię, nawigowanie, które doprowadzi Cię do zbawienia, sprawdzi do spasienia. To zawsze w centrum ma być pytania o Boga. Chociażby nie wiem, jakie święty, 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 nie ma co To trzeba rozumieć, przemyśleć, przyjmować. Ale pytajcie, czego chce od was Jezus Chrystus. On korzysta ze tych świętyń, z waszych następców, z waszych i tak dalej. Nie zima, jaki, jaki odpowiadają za was. I co, co w każdej naszej życiowej sytuacji. Ale win przede wszystkim promawiaje w głębinach naszego serca. Levi, siódmy zostuł Chrysta, poczuł jego słowo i pisze o, za tym zakrytą, jaki win poczuł. Ale, żeby zostać tym to trzeba trzeba znaleźć, co trzeba znaleźć, dojść do tego czasu, kiedy win win nie w ciemu samym miejscu, w jaką my znajdujemy I zaraz e, kolej możemy zostać zostuć z Chrystem. No, co pierwsza, byt na jaką naduncę przechodzić na sprawdę muletwa. I co jest prawdą? to to czas, jaki my przeznaczamy na modlitwę, Ale postilno, bo to dzisiaj o że czym dalsze my idę od tym szlachom naszej wiry, znajemy to tryszki tak jak w podróży. Nie takie podróże, jakieś sobie nie rozmawiają i one powinni coś z tym zrobić, bo trzeba by było po czwarte ale ja takąż bałam, to podróże, jak je w wlubleni w sobie, i one takąż mało z sobą rozmawiają. Jak ja mojego Dilusia i Babu się zladł, to one nie duże z sobą tam rozmawiali. Ale co Rubow było widno. Czemu? To muszą one wrzebili na takim etapie, żeby one znali, co mniejsze chowory typu są słuchacze. Że w tej tyszyni, jaka je nam potrzeba, osoby, co czas w tej tyszyni rozmawiali z pod Bobem. Czemu Rubow, jaka jej niż my i tak dalej ale także i w naszym przeżywaniu w z Bogiem. Trzeba dorastać do tiszyny, zwrócić na to uwagę, że nasze modlitwy, też które mamy na uwadze, kiedy mówimy o modlitwach, żeby ja zaraz powiedział, że zaraz będą modlitwy, to w głowach naszych my przewracamy stroniczki modlitowników, które zaraz przeczytamy. Kiedy my modlitwy o świat i dary, to pierwsza modlitwa, jaka ma być to słuchanie Boga. Ми беремо книжечку, десятий тані почитаємо, постійно говоримо, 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 говоримо. Господи, коли ти маєш щось сказати мені? Коли я маю тебе почути? В сучасному світі ми постійно щось чуємо. Навіть зараз, якщо я би не знаю, знаю не знаю такий світ українського скористувався якими словами, які були б не дуже зрозуміли, то почати собі телефончик з швидко провірити, вже інформація прийшла. Вже я ja можу десь там побачити, постійно щось відбувається. Постійно різні люди, весь світ до нас щось говорить. Тому ми також входимо в цей ритм розмовляння, постійного розмовляння. Треба бути сучасним, треба все знати, все розуміти. Треба висказати свою думку. Це не правда, треба висказати свою думку. Але цю думку свою треба сказати перед іншими людьми, це правда. Wary Bogom takoż trzeba skazać Jemu proszonych molimość, ale Bóg jest pierwszym, w którym trzeba więcej mówić, czym mówić. W nim trzeba stoić na kolina, Zwróć uwagę na przeżywania adoracji praswiatych dla Z kilki ciszy się podczas tych adoracji? kilki czasu my dajemy Bogowi, a kilki czasu my przeznaczamy na to, šo żeby Bogowi coś skazać? Coś, czego nawet nie rozumie Dużo często. Z już że razy czytałem o jakie jakiejś ale bywało, że nikogo nie podumali o tej Toż To, że ja w że do jakich modlitw legionu na zibraniach na ja nie widmawiam. To muszę tej modlitwa legionerki, a nie je Legionerem. Jakie mają modlitwy? Ja to, że ja był legionerem, bo charno wykonywał legionerskie zadania. Nie. Ja duchowo wtedy w Tyszyni jest z wami u modlitwie i proszę za was do ale na moletwach dużo często to i tak, że po jak my wzięliśmy książkę, tak czytamy i nawet godynki, jakie my śpiewaliśmy, tylko że duże harmo moletwa. Co my z tą moletwą rozumiemy? Śpiewamy do jakich słowa, do jakich z nich przekładanych, harno do jakich, bo biliż mężczyzna z polskoj mowy, do w jakich parafiach śpiewają jeszcze polskoj i kto to rozumie, ale chowory to coś trzeba, śpiewać coś trzeba a pomóc posłuchać Bocha Boga dać mu czas co jest kłamny Posydy piętfit w ciszy a potem 10 potem 15 ja sam nawet trzymałem dłużej tak to może постійно my mamy coś odkazać my mamy coś robić a teraz jak żeby ciebie lewi prosta był zajęty swoimi zajęciami i tam robił to co ma robić to Bóg odejmij poczekaj poczekaj tak? może by może by nigdy nie poczuć tych śladów Jezusa Chrystusa Trzeba, aby zakochany, zamiast swoimi sprawami, nie, nie wyszedł na, na smokołód, nie wyszedł i nie poczekał. Kiedy będzie prochody Jezus Chrystus, niekiedy Cię świetnie nie poczuł. W Wielkiej Pistce dobry czas do tego, żeby na to zwrócić uwagę. Żeby szukać ciepłego miejsca dla Boga. Też w nas, ja tak dużo czasu tutaj starają się, żeby było, żeby przed służbą, Kole, kiedy my czytamy o tej modlitwie, jak i załatwę, tam zarlej, i tak dalej, ale żeby to było tak, żeby żeby nie ma tam, nie chwilę nie tyczynę. Że ludyna nie może nawiedzić podumaty, za czem pryszła. Żeby swojemu sercu nie mogła nawiedzić podumaty prointentyzm, jak oni pryszła. Bo post inno, bo akajem, okay, bo akajem, okay, bo akajem. Post inno, A boch promowlaje utyszynę ludzkiego serca. Boch nam coś schocze z kazate. Czy moja procekarza, bo jest duża werykana bez że my charno widmowie przypisani nam moletwy, my charno wykona wykonajemy wsi obowiązki, projekty jakie nam wskazali i tak harno będziemy sobie konowaty i tak charno będziemy tak prohołoszowaty sławu Bożą moletwami, że potem pokaże że mamy od 19 lat i my dla Ciebie Boga, że co on co nam skazaty nie znajdźmy czasu. To muszą my pustiną, ale coś do skazania Jego. do prohołoszenia, coś do zrobienia. To znaczy szukać czasu dla Boga. To nie ja. Po Boa mamy wiele różnych zadań. Także my nie wiemy, ja też nie wiemy tego do końca. Trpeliwo siedzieć jednego roku, jak my tutaj tę świętą godzinę chcieliśmy tak, że to jest być godyna, godzina, ale godzina w ciszy, przed posiątkami darami. Pamiętaj, jak ja sam, że tam potem gdzieś tam gdzieś tam gdzieś się My do tego nie zwykli. Ale my do tego nie zwykli i w naszym duchowym życiu, ale i w ludzkim życiu. Ile czasu my poświęcamy, aby posłuchać swoich bliskich, dzieci i tak dalej? Nie mamy dla Ciebie czasu. Jeśli jest problem, to zapytajemy, co tam takiego, co to by trzeba, co ja mam dla ciebie zrobić. Ale tak, żeby po prostu z sobą, nikt z nas się tak nie ma. Nie mamy dla Ciebie czasu. Ale czy tak ma buty? Czy tak naprawdę ma buty, że my dla siebie czasu nie mamy? Potem, kiedy kogoś zabraknie, to tak domagamy. Stoimy nad moją łową i mówimy, a nasz szczęście można było zrobić. A można było tak, a można było inaczej, ale już późno. Już czasu nie mamy. Wam trzeba znaleźć ten czas. Dla Boga, dla, dla Boga samego, jakiej jest obecny w Prosty Darach. Ale także dla Boga, tego samego Boga, jakiej jest obecny u innych ludzi, jaki do nas do nas pomaga. Czyli tutaj w tej drugiej konferencji będę mówić troszkę o tym, co przeczytał Bóg. Про працю, яку може виконувати мільйонерів. Там не багато про те, як маємо шукати цього Бога в нашому дію, як маємо зрозуміти і прийняти, що Він допомогає до нас також через інших людей і що це має бути нашим завданням. Тобто, вперше повертаючись до цих хвилин, коли ми почали цю дорогу мійонерства, чи взагалі християнства, подружного життя, Папа Франциск Ну, no, буде рік, може, може, рік десь, так, як написав Харно Книжку, повернеться до, до мрії, щоб ми повернулись до нашої мрії». Дуже гарне названня ті. Але це це є суть християнства. Повернетися до мрії Бога про нас, до нашої мрії, доброї мрії, про світі, яким він мав бути. Тобто постійно повертатися, чому ми? Ci pierwsze słowa z Biblii nazywamy proto -Jewangelia. to jest wstęp do Ewangelii, początek Ewangelii, pierwsze Ewangelia. Ewangelia. Kolem my e, możemy przeczytać pro Bożu dumku pro tej świecie, jakim win ma w buty i mają do tego powracać jakim tak, Takim ma w buty swit. Nie z początku tak było. Jezus tak bo, dużo często skarże, tak? że nie, nie z samego początku tak było. Na początku było inaczej. Trzeba powracać do tej Bożej dumki pro procesji, pro siebie samo, pro swoje podróże, pro swoje u legionie Marii, pro swoje przeżywania wiery. Jaka była ta Boża dumka pro was? Bo skorzystował się waszymi dumkami. wy stajali przed Wiftarem Wilno, e, obicjowali od nowego od lubów. Mali jakiś Marii, proce tej Mieli jakieś marzenia o tym, że Bóg skorzystał z tego, Podskazał wam. Ale potem roki przyszli, No i wszystko. Może bym ja chciał, żeby to było jak w początku. Ale już późno. Co ja mogę zrobić? Niekoniecznie jest późno na odwrócenie. Na prawdziwe odwrócenie. Jeśli popatrzymy na historii i Świętych. I na różnych krzyżach Ewangelii. To tam widzimy, że o różnych w różnych chwilach swojego życia, ludzie, kiedy zostrzeli Chrystusa, ale trzeba zostrzelić Chrystusa, kiedy zostrzeli Chrystusa, zmieniali swoje życie. I to nie oznacza, że my dzisiaj wyjdziemy z tego chramu i od razu wszystko zmieniamy, tak literalnie i fizycznie, w naszym życiu. Ale to pewnie nam nam po potrzebne. Do tego, żeby i ty do do celu mety, jaką oznacza nam Bóg. I powracać do tego nawigowania, do nawigacji, jaką mają w swoich maszynach. Nigdy nie jest na nawrócenie. I w każdym miejscu, nawet jeśli pójdziesz tam, pomylił drogę, pojedziesz pojechał w tamtą i tak dalej, jeśli wkluczysz dobrą nawigację, ona ci pokaże z tego miejsca, w jakim ty znajdujesz się, drogę, która prowadzi WDTB do, do spaszenia. To nawet jeśli nie z twojej winy, masz doświadczenie i rozumienia, że no tak, maria jest małharmia, o mojej wytrudnieniu, pro moje, ja moje służeniu w regionie, ale dzisiaj ja zajechał w takie miejsce, że, że ci no, no one charnie były. To w kluczyciu Bożą nawigacji ona mi pokaże, jak widnowy ty, jak pretwory te Bo co jest takoż niebezpieczne dla nas, że my, jak że w czegoś nauczymy to my myślimy, że innymi sposobami w zachodzie nie można. Tylko tak. Tylko tak. Harne podróże to takie podróże, i tam się ja możemy skazać do kilka różnych rzeczy, ale jak zaraz pokazało się, że ja Ciemu podróżni nam znają, czoło liczbę dwie męczyszy, oni nic inszą, w Bołocji, No grze, nikol, karno, podróżnia, nie budę. Cenę możliwe, tak sobie dumaję. Ja. Bo my zwykli, szokarne podróżnia, one idę do koju do rowoju, że koszno od dnia w ranci odno, odno mu kawu robię i każę, ja tego robię. Tak? A nawet, jak cię one było, dobrze wse. Dobrze, my ma z my swojej strony, potem jaki pierwszy dunki, trzeba coś zmieniać w swoim życiu, i słuszno. Тільки ми міняємо чоловіка або дружину. Ми міняємо місце, в якому знаходимось, бо ми не вміємо з цього місця, в якому ми знаходимось, знайти дорогу до Бога. Ісус сьогодні каже, що лікарям потребують хворі, а не здорові. Тобто, навіть якщо ти в такому місці, що можеш собі сьогодні сказати сам собі, де, що я маю хворий, трішки захворів, то до тебе, особливо, усім до тебе прийде Христос. I On ci pokaże drogę, jaką ty masz i ty. Tylko, czy zachoczesz z tych drogę i ty, to o twoich rękach. To też to, co samo samobójcom podoba, w Chrystusie, chociaż dla. dla takiego ludzkiego dobra, tego świata, by było, żeby więcej tego nie robił. Ale mnie podoba też co On win daje wolność każdej ludyni. W pierwszej, w czwórce czuli, a ja kładę przed tobą życie i śmierć. Ty decyduj, Ty wybieraj. Zrobisz, co chcesz. Ja nie będę tobie zmuszał. Ja tobie powiem, A co ty zrobisz? Chcę, to już w twoich rękach. I tak i jest i każdego dnia. Bóg każe nam, jak kładę to tobą, bo osłania życia i śmierci. Ty вирішу. Ja tobie chcę pokazać drogę, ale czy ty zachoczesz znaleźć czas, żeby poczuty, pokornie przyjąć te instrukcje, jakie ja to daję? Czy chcesz to zrobić i zachali czy zachoczesz i ty cień do ruchu? Czyż że w u twoich rękach?